Spadł świeży śnieg. Czas nazbierać pełną miednicę i ugotować solnik. Chodźcie ze mną na łowy. Pamiętajcie o czystości naszego śniegu. Od tego zależy jakość solnika. Pełna? Lecimy szybciorkiem do domu, żeby się tylko nie rozpuścił. W tym roku śnieg obrodził. Żółty, chyba cytrynowy. Z rodzynkami też jest, ale ja wolę ten klasyczny, czysty. Formujemy kulki i tarkujemy na grubych oczkach. Jak nie macie tarki, możecie też go rozpuścić, ale to już nie ten smak. Wsypujecie wszystko do gara i na ogień. Tylko uważajcie, żeby nie przypalić, tak więc myślę, że średni ogień, średni, średni. Mieszu, mieszu, trochę soli i gotowe. Ale się zrobiła świąteczna atmosfera. W całym domu czuć aromat solnika. No i mamy solnik. Nic trudnego. Tylko uważajcie. Jest letni. Smacznego.